Proszę słupską młodzież o zapalenie zniczy pamięci i ich złożenie przy Krzyżu Katyńskim, Krzyżu Wołyńskim oraz na mogile pomordowanych polskich robotników przymusowych. Proszę o zabranie głosu pana Jerzego Lisieckiego, prezesa Polskiego Związku Sybiraków.
Szanowni Państwo, drodzy kombatanci, droga nasza młodzież. Znajdujemy się w miejscu, które nazywamy Wzgórzem Pamięci, pamięci ofiar drugiej wojny światowej. Tutaj są pomniki ofiar tej wojny, ofiar cywilnych, ofiar bezbronnych, więźniów i jeńców. Pomnik Krzyża Katyńskiego poświęcony ofiarom zbrodni katyńskiej, deportacjom ludności przez Rosję Sowiecką oraz prześladowaniom po wojnie. Wyżej jest grób dwudziestu czterech polskich robotników przymusowych pracujących dla Niemiec w Słupsku, bestialsko zamordowanych przez żołnierzy hitlerowskich w ostatnich dniach wojny. Obok znajduje się pomnik poświęcony ofiarom zbrodniczej rzezi na Wołyniu w południowych kresach drugiej Rzeczpospolitej. W drugiej wojnie światowej zginęło około siedemdziesiąt dwa miliony ludzi, w tym czterdzieści siedem milionów ludności cywilnej. Polska straciła około sześć milionów obywateli. Przez zapalenie światełek pamięci i naszej tutaj obecność pragniemy uczcić pamięć naszych rodaków, którzy cierpieli i ginęli w sposób szczególnie okrutny w okresie wojny pod okupacją sowiecką, jak i niemiecką. My, zesłańcy na Syberię i członkowie rodziny katyńskiej, wydarzenia te przypominamy szczególnie młodemu pokoleniu.
Pięć lat temu tutaj przy pomniku wmurowana została ziemia pobrana z cmentarzy wojennych w Katyniu, Miednoje i Charkowie, z miejsc pochowania blisko piętnastu tysięcy zamordowanych oficerów Wojska Polskiego, policji, strażaków, leśników, urzędników państwowych, polityków i właścicieli gospodarstw rolnych wziętych do niewoli we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Byli to jeńcy specjalnych obozów w Kozielsku i Ostaszkowie na terenie Rosji oraz obozu w Starobielsku na Ukrainie Sowieckiej. Siedem tysięcy zamordowano i pochowano w innych miejscach na Ukrainie, w Bykowni czy w Mińsku na Białorusi. Mordu dokonywali kaci N K W D, Policji Politycznej Sowietów. Strzał w tył głowy jest jednym z drastycznych kadrów filmu Katyń Andrzeja Wajdy. Na dzisiejszym spotkaniu są wśród nas członkowie rodzin pomordowanych. W tym czasie, w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, gdy mordowano jeńców, ich rodziny, a było to około dwadzieścia pięć tysięcy rodzin, pakowano do bydlęcych wagonów i wywożono na Syberię lub do Kazachstanu. Zabójstwa dokonano w kwietniu i maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na polecenie dyktatora Stalina i komunistycznych władz Rosji Sowieckiej. W Katyniu mordu dokonywano nad wykopanymi dołami. cztery tysiące czterysta dwanaście strzałów, a może i więcej. W świetle prawa międzynarodowego jest to zbrodnia wojenna. My mówimy również, że jest to zbrodnia ludobójstwa. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Rosja do tego się przyznała. I o Katyniu odkrytym w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przez Niemców, w owym czasie znajdujących się w wojnie z Rosją, wskazała Miednoje i Charkow jako kolejne miejsce pogrzebania mordowanych jeńców. Wojna na Kresach przyszła do naszych domów siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Szybko przekonaliśmy się, że zamiarem Sowietów jest nie tylko trwałe utrzymanie zajętej połowy Polski, ale niszczenie państwa polskiego poprzez wymordowanie elit, elit przywódczych narodu i państwa. Podczas dwuletniej okupacji sowieckiej zesłano do obozów pracy ponad milion Polaków. Szacuje się, że w okresie od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego represjami objętych było około dwa miliony naszych rodaków. Powroty do ojczyzny były w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym czterdziestym Oraz po roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Szanowni Państwo, Wojsko Polskie przyczyniło się do zwycięstwa nad Rzeszą Niemiecką. Po wojnie Polska w zmienionych granicach odzyskała niepodległość. Nie wszystkim obywatelom drugiej Rzeczpospolitej z Kresów dawnych zezwolono na powrót do ojczyzny. Dotyczyło to zarówno rodzin zesłańców, jak i mieszkańców Kresów. Setki tysięcy naszych rodaków mieszka nadal w sąsiednich krajach za wschodnią granicą Azji Środkowej, w Rosji Północnej. Trwająca dłuższy czas wojna doprowadziła do odrodzenia nacjonalizmu ukraińskiego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku na okupowanych przez Rzeszę Niemiecką południowych kresów, kresach, na Wołyniu i w Galicji doszło do masowych mordów Polaków przez nacjonalistów ukraińskich. Trudno jest nam nawet po tylu latach pojąć tego, co się tam działo. Tysiące Polaków na wsiach było mordowanych siekierą, nożem, widłami przez wielowiekowych ich sąsiadów, Ukraińców.
Tylko guziki nieugięte przetrwały śmierć świadkowie zbrodni. Z głębin wychodzą na powierzchnię. Jedyny pomnik na ich grobie. Są, aby świadczyć. Bóg policzy i ulituje się nad nimi, lecz jak zmartwychwstać mają ciałem, kiedy są lepką częścią ziemi. Przeleciał ptak, przepływa obłok, upada liść, kiełkuje ślaz i cisza jest na wysokościach i dymi mgłą katyński las. Tylko guziki nieugięte, potężny głos zamilkłych chórów. Tylko guziki nieugięte, guziki z płaszczy i mundurów.
Nie było transparentów, gdy wracali. Nikt z kwiatami nie witał bohaterów. Niech nam żyją sto lat, nie śpiewali. Nie dawali medali, ni orderów. Więc stanęli na tej ziemi swojej, rozglądając się bezradnie dookoła. Tak, to tutaj, polskie lasy, zdroje. Ale znikąd, niestety, nikt nie woła. Więc spłowiałe oczy przecierali I uczyli się swojej ojczyzny. Swe tobołki nędzne pozbierali, poszli leczyć i, la, i rany, i blizny. A ojczyzna coś tak nie czuła. Swoja, a obojętna taka. Tułał się, niech się dalej tuła. Płacze, któż nie widział we łzach rodaka. Lata płyną, ran nie ma, zostają blizny. Przypomnieliście o nas, rodacy. Miło nam. My z tej samej ojczyzny. Tak, to my, Sybiracy.
Z sybirackich wspomnień. W czterdziestym roku zostaliśmy zesłani do Rosji. Przyszli urzędnicy z N K W D. Dali nam pół godziny, żeby się ubrać i wziąć parę rzeczy na drogę. Na stacji było pełno ludzi. Wepchali nas do wagonów bydlęcych. Na środku stał piecyk, w kącie była toaleta. Po prostu dziura wycięta. Jechaliśmy ponad miesiąc. Baliśmy się, bo nikt nie miał pojęcia, gdzie nas wiozą. Wszy to już z wagonów przynieśliśmy. Praliśmy w takim, w takim ługu z popiołu. Ale głód był jeszcze gorszy. Tylko gałuszki nam dawali. Takie kluski z żytniej mąki na wodzie. Jak kto pierwszy rano wstał, to pokrzyw spod płotu narwał i zawsze jakaś zupina była. Mojego malutkiego brata Zbyszka tymi gałuszkami karmiliśmy. Nóżki i rączki to miał krzywe, chude jak patyczki, a brzuch wydęty jak balon. Boże mój, że to dziecko przeżyło, to cud. Rok tam się męczyliśmy. W czterdziestym pierwszym po amnestii Sikorskiego uwolnili nas. Rozchodziliśmy się wtedy na różne strony. Jedni pojechali tymi samymi bydlęcymi wagonami do Kazachstanu, a inni do kołchozów w Rosji. Z jeszcze jedną rodziną zostaliśmy w krasnojarskim kraju. Liczyliśmy, że być może tam będzie lepiej, ale głód panował wszędzie. W kołchozie jedliśmy makuch, którym się bydło karmi. Latem zbieraliśmy w lesie grzyby, jagody, pokrzywy albo lebiody się nacięło i ugotowało. Wszyscy chcieli tylko najeść się do syta i umrzeć, byle nie z głodu.
W imieniu mieszkańców miasta, w imieniu Rady Miejskiej, w imieniu przedstawicieli władzy wykonawczej ratusza składam serdeczny ukłon Jerzy Tobie, Jerzemu Lisieckiemu to mówię, wszystkim Sybirakom na jego ręce, przedstawicielom rodzin katyńskim, harcerzom, tu obecnym mieszkańcom naszego miasta, za to, że swoją obecnością tę pamięć utrwalamy. Tą obecnością mówimy zawsze nie złu.
Bo my nigdy nie możemy pozwolić na to, aby zło w jakiejkolwiek postaci się rozprzestrzeniało. Także musimy zawsze pamiętać o tym, że dobrem jest przechowywanie pamięci o tych, którzy odeszli po to, żebyśmy dzisiaj mogli o to dobro cały czas zabiegać. Kłaniam się bardzo serdecznie.
Dziękuję pani prezydent. Zapraszam przybyłe delegacje do składania kwiatów pod pomnikiem ofiar zbrodni katyńskiej. Młodzież natomiast proszę o złożenie kwiatów pod Krzyżem Wołyńskim oraz na mogile pomordowanych polskich robotników przymusowych. W imieniu władz samorządowych, tak jak pani prezydent, bardzo proszę o złożenie wiązanki w imieniu władz samorządowych oraz słupskiego społeczeństwa. Wiązankę składa pani prezydent Krystyna Danilecka-Wojewódzka. Wiązankę składa dwudziesta siódma Wołyńska Brygada Piechoty Armii Krajowej. Wiązankę składa pani Jolanta Szczypińska, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Wiązankę składa Słupskie Porozumienie Służb Mundurowych. Wiązankę składa pani prorektor Akademii Pomorskiej, pani profesor Joanna Kochanowicz. Wiązankę składa Państwowa Straż Pożarna. Wiązankę składają przedstawiciele Starostwa Polskiego, Starostwa Powiatowego w Słupsku Tczewie. Wiązankę składa dowództwo siódmej Brygady Obrony Wybrzeża z pułkownikiem Robertem Orłowskim, dowódcą Brygady Newton.
Jednostka Szkoła Policji oraz Komenda Miejska Policji w Słupsku.
Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech wzajemnej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości. Oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Prosimy o modlitwę za ich dusze oraz za dusze rodaków, którzy ginęli męczeńską śmiercią na wschodzie, mordowani w obozach jenieckich i więzieniach, głodzonych na Syberii, w Kazachstanie, zmarłych na obcej ziemi z głodu i wycieńczenia, którzy zginęli za jedną wspólną ojczyznę Polskę. Obdarz ich, Boże, nagrodą nieśmiertelności i chwały.
Baczność! Drugi szereg, krok w tył! Marsz! Na pas! Broń! Do salwy! Oddawać! Trzyma! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń! Drugi szereg, krok na wprost. Marsz! Marsz!